Cześć, z tej strony ja, witajcie w World of Warships, a dzisiaj będziemy sobie pływać niszczycielem japońskim siódmego tieru Hatsuharu. Hatsuharu to już jest no, niszczyciel, który wydawać by się mogło powinien zacząć już być naprawdę groźny. Niemniej nie do końca tak jest. Dalej mamy tutaj duży problem z no, wolnymi wieżami. Jeśli trafimy na niszczyciele amerykańskie, to w większości wypadków powinniśmy uciekać. Powinniśmy uciekać, nie obronimy się torpedami, najczęściej dlatego, że no po prostu amerykańskie niszczyciele w większości wypadków ich unikną, ale spróbujemy tutaj przeprowadzić mały eksperyment i grać tym niszczycielem. Zobaczmy, tutaj troszkę postrzelamy, żeby miał trochę trudniej, ostrzeliwując. O, no właśnie, już Amerykanin zaczyna nam tutaj bruździć, ale sam też dostał. Tutaj mamy wieżyczki dwie podwójne, które potrafią zadać całkiem, całkiem niezłe obrażenia, jak już trafią. Przeładunek koło 8 sekund też jest no, znacznie, znacznie gorszy od amerykańskich niszczycieli. Zazwyczaj oddają oni dwie salwy na nasze jedne, dlatego no, walka z nimi jest z góry skazana na niepowodzenie. Niemniej ten niszczyciel, moi drodzy, dostaje bardzo dużo punktów za to, że no oczywiście za to, że celnie strzela z dział. Miałem już bitwę, niestety nie nagrałem, że zadałem chyba 35 tysięcy obrażeń właśnie z tych działek i ponad 2000 punktów padło, dlatego no, jest to coś naprawdę niezłego. Jeśli chcecie szybko punktować na nim, to polecam właśnie <laughs> korzystanie z jego działeczek. A tutaj oczywiście kolejna wada tych dział to zasięg, jest on kilka kilometrów mniejszy od zasięgu niszczycieli amerykańskich. Amerykańskie mają 11-12 kilometrów, w zależności od tieru, tam 6, 7. A tutaj no niestety średnio około 9, więc no nie ma rewelacji. Ale za to mamy bardzo, ale to bardzo porządne torpedy. No i tutaj tym okrętem można oczywiście grać sobie na... O, chwileczkę.
No właśnie, gościu ładnie dostał 3 pociski. Strzelimy mu tutaj, jakby chciał skręcać. O właśnie, właśnie chce, niech troszkę manewruje między tymi torpedami. Pewnie i tak się wywinie. Ale już zobacz, już nie strzela, już jest zajęty czym innym. Okej, jeszcze dostał. Jak widzicie, dosyć porządne są te działa. Jak już trafią, to zazwyczaj jakieś tam obrażenia nie najgorsze wpadają, ale oczywiście no, obracanie ich jest tragiczne. Dobra, jeszcze postrzelamy, ale teraz słabe obrażenia nam weszły. No, zobaczmy, troszkę tego gościa pogonimy. 46, rewelacja. Po prostu rewelacja. O, dobra, chyba już zaczął gdzieś tam uciekać. Nie, nie, chce walczyć koleś. Najgorzej, że nam jeszcze znika. Gdzie tutaj mamy? Są torpedy, dobra, poszły. No możemy, kurczę, walczyć. No wiecie, jak gościu jest nie najlepszy, no to jesteśmy w stanie również powalczyć z takim niszczycielem, no ale jak widzicie, jest to trudna walka. Amerykańskie niszczyciele są znacznie, znacznie lepsze w walce bezpośredniej. No, szybciej im się wieże obracają, szybciej strzelają. No i to, o, ale za to zobaczcie, widzieliście? Za prawie 6000 dostał. A za to jak nasze już trafią, to jest pozamiatane i teraz chyba go, o właśnie. Jak widzicie, mamy szansę wygrać również z amerykańskim niszczycielem. Oczywiście jak gościu był lepszy, no to <laughs> szanse by zmalały prawie do zera. Niemniej jak trafiamy na graczy, którzy nie są może aż tacy dobrzy, to jak najbardziej możemy walczyć, możemy straszyć i te działka jak już trafią, to są niczego sobie. Przede wszystkim w walce takiej musicie robić jedną rzecz. Zobaczcie, zobaczcie, 5800 znowu, zaraz zatopimy może drugiego, albo przynajmniej go odstraszymy. Aż nie weszło ładnie. Musimy się trzymać jednej strony. Nasze wieżyczki wolno się obracają, więc powinniśmy walkę wymuszać, żeby była właśnie z jednej strony i wtedy będziemy mogli cały czas prowadzić ostrzał. Ktoś nam pomógł. Ok, ale myślę, że nawet sami byśmy sobie poradzili. Tutaj właśnie często, gęsto ja Japończykami staram się uciekać od walki i w ucieczce właśnie manewrować i ostrzeliwywać przeciwnika. Jak widzicie, dosyć dobrze to mi tutaj wyszło.
Podejrzewam, że tego drugiego gościa też bym rozwalił i bez pomocy, bo nie był jakoś, nie wstrzeliwywał się jakoś za bardzo we mnie. Kurczę, tutaj mamy nieciekawą sytuację. Są dwa krążowniki dosyć, dosyć konkretne, które nas po prostu zmielą. No i je ciężko trafić, to jest zawsze problem w walce z krążownikiem, żeby go trafić. Niemniej trzeba próbować. No, ryzykowne jest podpłynięcie jak najbliżej, ale ja bardzo często gram ryzykownie, więc cóż, nic nie poradzę. Będę się starał tutaj wystrzelić torpedy z jak najbliższej odległości. Tutaj ten Cleveland jest, dobra, walniemy może szerzej. Ten Cleveland jest zajęty tutaj ostrzeliwaniem kogoś innego. Jeszcze postrzelamy oczywiście z wieżyczek, w końcu po to są. Ktoś nas też tutaj walnął. Dobra, poszły torpedy szeroko. Na krążowniki opłaca się strzelać szeroko z tego względu właśnie, że one dosyć ładnie manewrują i mogą się wywinąć. Zobaczmy. No i się wywinął. Kurczę. Szkoda. Szkoda, ale tego Clevelanda tutaj są nasze okręty. 3, więc powinny móc go ostrzeliwywać. My jeszcze sobie w niego postrzelamy tutaj z wieżyczek. Jest jeszcze Kongo. Dobra. Widzicie, już nie ma aż takiej dużej tragedii, jeśli chodzi o te wieże. Są całkiem celne. Oczywiście takie losowania dobijają, no ale co zrobić? Kurczę, jeszcze nas coś tutaj te pomocnicze działka chyba troszkę zmieniły. No teraz trochę lepiej dostał. No i takie ogryzki oczywiście możemy tym niszczycielem podobijać. Jak widzieliście, 5000 mogą wpaść nawet obrażenia, niecałe 6000. No dalej, dalej, znikaj koleś. No ależ. No, jeszcze nas kurczę rozwali. No nie chcę go dobić, no. Oj, kurczę, dobra. Pancernik tutaj chyba przywalił, skończył tą mękę. Już drugi gościu, taki ogryzek, którego nie skończyliśmy, a szkoda. Dobra, zobaczmy tutaj, może jakaś torpeda wejdzie w tego gościa. Dobra, jakby chciał w tą stronę płynąć.
To powinien mieć tutaj jakąś dosyć, dosyć trudną przeprawę, chociaż no, dla krążownika to nie powinien być wielki problem. Postrzelamy jeszcze sobie, tutaj padła nam jedna wieżyczka, czego nie lubię. To jest chyba najgorsze, co może być właśnie, jak nam padnie główne uzbrojenie. Widzieliście, torpedy wyminął sobie na spokojnie. Ale tutaj zobaczcie, z dwóch wieżyczek 1900. Oj, trzeba wiać, trzeba wiać, bo się gościu zdrzaźnił. Jeszcze sobie strzelimy, niech kto inny się nim zajmuje. I jeszcze 1000. Jak widzicie, bardzo fajne obrażenia mogą te wieże zadawać. Okręt też jest dosyć zwrotny. Dlatego można unikać ostrzału całkiem, całkiem przyzwoicie. Musimy tutaj, kurczę, bronić tej bazy, trochę tak ryzykując, no ale może ktoś w końcu go walnie. No ten pan tutaj z lewej. Jakoś, no właśnie, już ostrzeliwuje, dobrze. Aha. Dobra, sytuacja od nieciekawa. Jeszcze sobie tutaj strzelimy. O, jak dostał. Szkoda, że akurat po naszym strzale, bo się zmarnowały torpedy. Jest Mogami, czyli naprawdę konkretny okręt. Może jego spróbujemy storpedować. Mam jeszcze jedną salwę z torped. Na spokojnie, na spokojnie. Drugą bitwę może pokażę już grając zwyczajnie tym okrętem. On ma dobry zasięg torped, mocne torpedy. Naprawdę nie stanowi dużego problemu już w jego wypadku niszczenie pancerników nawet 8 tieru, który na przykład no, dla niszczycieli wcześniejszych mógł być dosyć twardy do zgryzienia. Zobaczmy, jak lecą torpedy, dosyć nieźle, coś wpadnie. Jest jedna, jest druga. No właśnie, zobaczcie, potężne, potężne obrażenia wchodzą. Tutaj te torpedki już naprawdę przyjemne są w użyciu. Gościu się zagapił. Oj, będzie gryz. Dobrze. Unik nam troszkę pomógł. Zakręcamy, zakręcamy. Jeszcze mu sprzedamy salwę.
No szkoda, kurczę, że nam rozwalili tę jedną wieżyczkę. Dobra, spróbujemy jeszcze tutaj coś odpalić, może na szeroko, żeby miał trudniej do wyminięcia te torpedki. No tutaj wystarczy, że gościu zwolni i już te torpedy będą niecelne. A ja tutaj też zawracam, żeby z nim nie walczyć. A nie wiem, czy nie dostał. Nie, no jest. No właśnie, zobaczcie, skręcił sobie tam bardziej w lewo i te torpedy już są oczywiście niecelne. <laughs> Zobaczcie, jeszcze strzelił swoje. No, manewr jak najbardziej dobry, jakbym tam płynął, już miałbym jakiś problem. Okej. Tutaj jeszcze zauważyłem, gra dosyć wysoko punktuje to, że cały czas jesteśmy w akcji, że tutaj pomagamy, bronimy. To jak najbardziej sprzyja później dobremu wynikowi końcowemu. Jeśli gramy gdzieś tam na uboczu, mało, jakby to powiedzieć, mało się angażujemy w bitwę, no to punkty jakieś rewelacyjne nie wpadną. Tak więc nie tylko zadawane obrażenia się liczą, ale również to, ile wrogów wykrywamy. To jest chyba podobny system do tego z World of Tanks, że też jeśli wyświetlamy kogoś i kto inny zadaje te obrażenia, to nam również jest to częściowo nasza zasługa i jest to punktowane. Dobra, zostały już tylko dwa okręty, więc nie ma tu już za wiele do roboty. Płyniemy w ich kierunku. Widzicie, bitwa dosyć nietypowa jak na tego typu niszczyciel, bo no zazwyczaj jak gram nim, to najwięcej idzie obrażeń od torped, przez to, że są one bardzo szybkie, stosunkowo szybko się przeładowują, jak na taką moc. No i zasięg również jest dosyć konkretny, dlatego głównie tutaj tym niszczycielem powinno się grać na dystans, spokojnie zachowując odległość, nie prowokując, unikając niszczycieli amerykańskich, polując głównie na grube sztuki, takie jak pancerniki, lotniskowce. To powinny być główne cele dla tego niszczyciela. Już następna ósemeczka, jak sobie tak ją przeglądałem, już ma troszkę lepszą siłę ognia do walki właśnie z ostrzału. No torpedy też rewelacja, dlatego już myślę, że ósemka niszczyciel japoński to już będzie naprawdę kawał groźnego, no groźnej bestii morskiej, na którą już trzeba będzie mocno, mocno uważać.
Z kolei też siódemka amerykańska taka sobie średniak. Średniak też ją niedługo pokażę, bo oczywiście ją mam i już troszkę bitew też nią przegrałem, ale wydaje mi się, że nawet jest gorszy od swojego poprzednika. No, przez to, że ma dosyć wolne torpedy, no jest wykrywany z dużej odległości. Jeśli chodzi o to, to większość japońskich niszczycieli ma o wiele, o wiele lepsze maskowanie. No cóż, muszą mieć chyba porządne, skoro w walce bezpośredniej się sprawują stosunkowo słabo. Przynajmniej właśnie nie wiem, jak będzie z ósemką, bo już może być nieźle, ale do tego tieru, do siódmego, większość graczy powinna unikać po prostu walki bezpośredniej tymi niszczycielami. No niestety już się gra skończyła, tam jeszcze coś można było ugrać. Zobaczmy, jaki będzie wynik. Jak widzieliście, główne obrażenia z działka, czyli o proszę, 3300, 280 tysiaków i zobaczcie, 2200 punktów. To jest właśnie to, co mówiłem. Zobaczcie, jak wysoko gra punktuje taką grę. Naprawdę coś niesamowitego. Dlatego warto tutaj strzelać. Zobaczcie, 30 tysiaków, razem 50 parę, a wynik kapitalny. Dobra, zapraszam na drugą grę. I jesteśmy. Rzuciła nas na zupełnie inną mapę. Tutaj na tej mapce dosyć dobrze się można zaczaić na jakieś pancerniczki i zaatakować je właśnie ze znacznej odległości. A teraz postaramy się troszkę inaczej pograć, chociaż no na tej mapie, jak widzicie, też jest to właśnie dla takich niszczycieli całkiem, całkiem fajna mapka, z tego względu, że no na przykład tutaj w okolicy tego punktu A jest masa wysepek i naprawdę jak jakiś, nie płyńcie tutaj czasem pancernikiem, bo jak was dorwie jakiś właśnie niszczyciel, to po prostu was zmieli. Zmieli was, wyskoczy właśnie z takich wysepeczek, wystrzeli całą salwę torped, nie do uniknięcia z takich odległości bliskich i pancernik będzie bulgotał pod wodą. Kurczę, zobaczcie, jak można skutecznie właśnie przyblokować japońskie niszczyciele amerykańskimi. Matko, co tutaj się dzieje?
Trzeba wiać. Ten gościu mi tutaj sporo bruździ. Zobaczmy, on zaraz będzie pewnie tutaj skręcał na nas. Musimy coś trochę powystrzelać, żeby troszkę go odstraszyć i uciec, no bo nie mamy z takim niszczycielem za bardzo szans. A torpedki tutaj już trochę go, o właśnie, troszkę go może spowolniły, ale nie na tyle, ile bym chciał. A, dobra, jeszcze może go trochę ostrzelamy. Niech ma. I wiejemy w kierunku swoich, bo tak jak mówię, no nie mamy żadnych szans z tą klasą niszczycieli. Musimy się wycofywać jak najszybciej. Oczywiście, jak widzicie, no, jak da nam szansę postrzelać, no to nie jest niezniszczalny, to tylko niszczyciel. No właśnie zniknął w płomykach. Ktoś tutaj w niego przywalił, chyba właśnie ten nasz krążownik. On dobrze miażdży wszystkie niszczyciele i nie tylko zresztą. O, dobra, więc spróbujemy tutaj poszukać jakiegoś grubego zwierza, może ktoś się kurczę napatoczy. Ale niemniej, tak jak mówię, no tutaj jak będziemy grać na torpedach, to mniej dostaniemy tych punktów doświadczenia, co jest, no nie wiem, może gra promuje właśnie trudniejszy styl gry, bo ze strzału tutaj coś działać jest naprawdę na takim niszczycielu bardzo trudno, ale jak widać coś można. Jak widzieliście w poprzedniej bitwie, nie trzeba zrobić nie wiadomo jakich obrażeń, żeby właśnie zostać nagrodzonym sporą ilością punktów. Oczywiście dla drużyny to korzyść jest mizerna z takiego naszego strzału, no chyba że będziemy niszczyć w ten sposób jakieś niszczyciele, ale bardziej powinniśmy tutaj skupiać się właśnie na eliminowaniu pancerników. To bardzo, ale to bardzo odciąża drużynę. Jak taki Fuso nagle idzie na dno, to no zobaczcie, 57 tysięcy wklepać mu z działek. To jest naprawdę długa, <laughs> długa robota i ryzykowna. No taki Fuso cały czas też strzela, a salwy, jak wiecie, ma potężne, dlatego wyłączenie go jak najszybciej z gry to jest zadanie tej klasy niszczycieli i powinny właśnie na nim się głównie skupić. Tutaj najgorzej, że jest ten Cleveland tutaj, ale on ucieka i strzela w kogo innego. No, kurczę, znowu niszczyciel. Ej, będzie tutaj bruździć, więc tylko strzelę i chodu. No właśnie, już nawet nas tutaj sobie strzela. Dobra.
Chodu, chodu, te torpedy, kurczę, no gościu ma taki kurs obrany, że może skręcić w każdą stronę i uniknąć tych torped. Zobaczymy, co zrobi, bo jest na razie trochę zaabsorbowany. O, zobaczmy, zobaczmy. Zaabsorbowany dopiero teraz chyba zobaczył torpedy, ale i takie wyminie. No właśnie, lekki manewr i po sprawie. Trzeba czekać znowu te kilkadziesiąt sekund i spróbujemy może go od strony burty. No to jest najlepszy atak od strony burty. Jak jest szeroko, to wiadomo, że łatwiej trafić. No właśnie, tu jest jeszcze ten niszczyciel, on już gdzieś tam się trochę oddalił. 1200 do pancernika z działek od niszczyciela. To jest to. Dobra, gościu idzie bardzo fajnym kursem dla nas. Musimy tylko doczekać. Doczekać momentu, kiedy będziemy mogli wyrzucić nasze torpedki. Właśnie, już się zaczyna ostrzał. Kurczę, ktoś inny walnął swoje. O, gość już złowił. 9 sekund. 9 sekund, zaraz nas tutaj będzie szatkować jego artyleria. No, dawać, dawać, dawać. Trzeba strzelić, poszło. Jakby zwolnił jeszcze to drugie. I to już powinno trafić właśnie z takiej odległości. No tylko wiecie, podpływanie na taką odległość właśnie może być opłakane w skutkach. Niemniej no już taki pancernik, o właśnie tak kończy. Nie ma dużych szans na uniknięcie takich torped. Już musi naprawdę bardzo szybko zareagować i albo masakrycznie w takiej sytuacji robimy dwie rzeczy. Dajemy całą wstecz i zaczynamy skręcać w kierunku, w którym możemy. No najlepiej jest przecinać torpedy, czyli w tym wypadku ten pancernik powinien skręcać w lewo i miałby wtedy największe szanse uniknąć sporej liczby torped. Oczywiście jak gramy z doświadczonym kapitanem na niszczycielu, to druga salwa jest pewnie wymierzona. Pierwsza strzela tak, żeby gościu się wystraszył i zaczął na przykład właśnie hamować, a druga strzela bliżej, że właśnie ma trafić po jego wyhamowaniu i wtedy jest już pozamiatane, bo tej drugiej już nie jest w stanie zbytnio uniknąć. Oczywiście czym szybsze torpedy, czym mniejsza odległość, tym szanse powodzenia wzrastają. I na odwrót, czym torpedy wolniejsze i jest dłuższy czas na reakcję, no to tym lepiej dla pancernika. Jak tutaj coś złapał, Spróbujemy jeszcze w tego Fuso też huknąć.
The enemy team has taken the lead.
On płynie takim kursem, że może sobie zawracać na prawo, lewo i tutaj były torpedy, więc nie wiadomo, czy jest rozpędzony na fulla. Na pewno nie jest, bo jak robił tutaj uniki, to musiał zwolnić. Więc teraz może przyspieszyć i może zwolnić. O to jest pytanie, co zrobi. No właśnie, kolejne torpedy lecą i znowu będzie manewrował. No dobra, zobaczymy. Strzelimy tak. Zobaczmy, nie zmienia kursu, strzelimy drugi. Dobra, teraz się tutaj można włączyć dymek i się wbić w wyspę i znikniemy dla gościa. Taki patent. Poza tym tutaj nawet można się schować, więc to będzie dosyć, dosyć sensowne.
Our victory is in sight.
Zaraz zobaczymy, te pierwsze torpedy weszły. Aha, weszły pierwsze już, no i pozamiatane. Udało się, przy okazji zaparkowaliśmy, ale jest dymek, jesteśmy niewidzialni, a przynajmniej powinniśmy być. I nasze zadanie jako niszczyciel tutaj już jest całkiem nieźle wykonane. Dwa pancerniki poszły pod wodę, przez co nasza drużyna może się już skupiać na okrętach, które nie mają takiej liczby hitpointsów, nie mają takiego wygaru z dział i szanse na zwycięstwo drużyny rosną. No tutaj już jest pozamiatane, bo 250 punktów to nie ma już co zbierać. Przeciwnik ma tylko 300, więc nawet jak wszystko zdobędzie, no nie ma szans wszystkiego zdobyć, to już jest po grze, więc ten pancernik poszedł już na do widzenia. Jak widzicie, no niszczyciel naprawdę bardzo, bardzo fajne ma torpedy przeznaczone właśnie do niszczenia takich grubych celów i spisuje się naprawdę bardzo fajnie w swojej roli. Można nim sporo ugrać, sporo pomóc dla swojego teamu, więc jednostka jak najbardziej ciekawa. No tutaj większość japońskich niszczycieli jest właśnie przeznaczona, specjalizuje się w niszczeniu cięższych celów. Amerykanie właśnie raczej <laughs> niszczą takie właśnie japońskie niszczyciele, czyli taka kontrsiła, no i na bliski dystans rzecz jasna. Dobra, i tak wygląda siódemeczka japońska.